Moto! Dobra, hopka na razie jeszcze jest mokra. Więc sobie przyjechałem, zobaczcie tutaj takie szybkie endurko. Widziałem, że tu kładami latają, tam jest taka góreczka, dół, bo tu stare są baseny, to chyba była oczyszczalnia czy coś. Takie stare baseny zostały. Mówię, chuj, tam zrobię sobie szybko taką enduro przyjażdżkę. Enduro na zawieszeniu do skakania. To sobie taki patent zrobiłem. Do skoków też polecam. Ustawiłem sobie kreskę, także biorę sobie tą manetkę w dół i wtedy mam idealne miejsce do skakania, że nie lecę ani za daleko, ani kurde za blisko. Polecam każdemu tak robić, jak ktoś ma problemy z niedolotami. A do jazdy normalnej to lubię mieć full manetę, żeby to miało kopa. Łapy spuchnięte. Przyjechałem 3 metry. Uuu, drzewo! Woda, tu co? Enduro style. Jeśli tam jest słupka nie ma. A, dziura! Wow, to mała. Taka miejscowa fajna.
O nie! Nie chcę tak motoru brudzić. Prawie się udało. Tam trzeba wjechać. Gałęzie. To jest moto do skakania, nie do utapiania. Szanować trzeba. A oni tu sobie jeżdżą. I co? A. Tą gałązkę mogli wywalić, no nie? Skok to by się nie udał. Dobra, to druga dzisiejsza była.
Ale liść. Ale ślisko. O! Ledwo doleciałem, tak się tam śliznąłem na tych liściach. Ale jazda. Ale to jednak powalony trochę jestem. Już to wiadomo, że to śliskie, to mokre, te. Chcesz to trochę sprzątnąć. To ja tam twardo ledwo doleciałem. Głupi jestem.